Pogrzeb Stanisława Sojki. Szymon Hołownia przyjął komunię w nietypowy sposób. To dozwolone. Pogrzeb Stanisława Sojki odbył się w poniedziałek, ósmego września. Znakomitemu artyście w ostatniej drodze towarzyszyło wiele postaci ze świata kultury, mediów i polityki. Wśród żałobników znalazł się między innymi Szymon Hołownia. Marszałek Sejmu podczas mszy święty przyjął komunię w nietypowy sposób. W polskim kościele jest to dozwolone i dość często praktykowane. Pogrzeb Stanisława Sojki. Wśród żałobników między innymi Monika Olejnik, Artur Barciś i Szymon Hołownia. Pogrzeb Stanisława Sojki odbył się sporo ponad dwa tygodnie po jego śmierci. Wynikało to między innymi z powodu sekcji zwłok, która została przeprowadzona po niespodziewanym odejściu artysty. Przypomnijmy, że Stanisław Soyka zmarł dwudziestego pierwszego sierpnia w hotelu w Sopocie, gdy w nadmorskim kurorcie odbywał się festiwal, na którym muzyk miał wystąpić. Ostatnie pożegnanie artysty rozpoczęło się w kościele pod wezwaniem Matki Bożej Nieustającej Pomocy przy ulicy Alfreda Nobla szesnaście w Warszawie. Wśród żałobników dostrzegliśmy między innymi Monikę Olejnik, Muńka Staszczyka, Halinę Frąckowiak, Małgorzatę Ostrowską-Królikowską, Artura Barcisia, Roberta Chojnackiego czy Zbigniewa Zamachowskiego. Po mszy prochy Stanisława Sojki zostały przeniesione na cmentarz wojskowy na warszawskich Powązkach. Grób artysty zalało morze kwiatów, wśród których znalazł się między innymi wieniec od prezydenta Warszawy Rafała Trzaskowskiego. Na pogrzebie Stanisława Sojki obecny był także Szymon Hołownia. Marszałek Sejmu przystąpił do Komunii Świętej, którą przyjął w nietypowy sposób. Ksiądz podał opłatek na rękę polityka. Komunia Święta na rękę. Komunikat Komisji K E P. Podawanie Komunii Świętej rękę w polskim kościele jest dozwolone. Przed pandemią jednak było bardzo rzadko praktykowane. Sytuacja jednak zmieniła się w dwa tysiące dwudziestym roku. Wtedy też Komisja do Spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów K E P wydała specjalny komunikat podpisany przez biskupa Adama Bałabucha. W związku z zapytaniem o publiczne inicjatywy krytyczne wobec Komunii Świętej na rękę, przypominamy, że chociaż główną formą przyjmowania komunii w Polsce jest komunia do ust, wskazania K E P z dwa tysiące piątego roku numer czterdzieści, to jednak nie oznacza to, że inne zatwierdzone przez Kościół formy miałyby być same z siebie niegodne, niewłaściwe, złe lub grzeszne, jeśli spełnia się warunki stawiane w tej kwestii przez prawo liturgiczne.
Niewłaściwe i krzywdzące wiernych jest twierdzenie, że przyjmowanie Komunii Świętej na rękę jest brakiem szacunku wobec Najświętszego Sakramentu. Podobnie niesprawiedliwe jest ukazywanie osób przyjmujących Komunię Świętej na rękę jako tych, którzy winni są ciała i krwi pańskiej, z założeniem, że czynią to bez uszanowania, którego domaga się święty Paweł w jednej liście do Koryntian. Co prawda Sobór Trydencki używa tego fragmentu na przypomnienie o godnym i pełnym czci przyjmowaniu ciała pańskiego, ale nadaje mu również wymiar duchowy, ukazując, że niegodnym jest przyjmowanie komunii w grzechu. Dekr, o Ojś, sesja trzynaście do jeden, a, R, siedem. Dodajmy, że słowo niegodne oznacza to, czego się nie godzi czynić, a tymczasem Kościół w swoim prawie uznaje za godny zarówno jeden, jak i drugi sposób przyjmowania komunii. Potępiając jeden z godziwych sposobów przyjmowania Komunii Świętej, wprowadza się nieład i podział w rodzinie Kościoła, czytamy w komunikacie. Szymon Hołownia miał nieprzyjemną historię związaną z Komunią Świętą. Szymon Hołownia znany jest z przywiązania do wiary. Marszałek Sejmu to praktykujący katolik, co pokazał między innymi podczas pogrzebu Stanisława Sojki. Przypomnijmy, że lider Polski dwa tysiące pięćdziesiąt zanim wszedł do polityki i wystartował w wyborach prezydenckich dwa tysiące dwudziestego, był dziennikarzem, publicystą i pisarzem. Publikował między innymi w magazynach katolickich, a przez pięć lat pełnił funkcję dyrektora programowego kanału Religia kropka T V. Wcześniej Szymon Hołownia dwukrotnie przebywał w nowicjacie zakonu dominikanów. Ostatecznie jednak zakonnikiem nie został. Z przyjmowaniem komunii przez Szymona Hołownię wiąże się też nieprzyjemna historia. Jeszcze przed wyborami prezydenckimi dwa tysiące dwudziestego pierwszego z księży nie chciał mu udzielić sakramentu, co potem przyszły marszałek Sejmu opisał w mediach społecznościowych. Tym razem, na szczęście, kapłan nie robił problemów.